Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym wykładzie, pierwszym w tym roku z Ossolińskiego Skarbca Kultury. Tym razem opowiemy o książkach dla dzieci i młodzieży wydanych w pierwszych latach powojennych. Bazować będziemy oczywiście na egzemplarzach, które znajdują się w zbiorach ossolińskich. I ze względu na to, że jesteśmy we Wrocławiu, zaczniemy też od wrocławskiego wydawnictwa, które takich książek właśnie dla dzieci, dla młodzieży wydawało sporo w latach właśnie czterdzieści sześć czterdzieści osiem. Mowa tutaj o wydawnictwie Michała Arcta. Wydawnictwo Michała Arcta wrocławskie, powojenne, to oczywiście spadkobierca wielkiej tradycji rodu Arctów, wydawnictwa lubelskiego, warszawskiego, a prowadził je Zbysław Arct. To wydawnictwo oprócz różnych rzeczy wydawało także książki dla dzieci i młodzieży, z których wydawnictwo Arctów przed wojną słynęło. Pierwszą, najstarszą książką, którą tutaj pokazujemy, jest książka autorstwa znanej bardzo autorki Janiny Porazińskiej, Wesoła Gromada. To jest książka z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i jest to oczywiście kolejne wydanie, ponieważ większość wydawców, zwłaszcza tych wydawców, którzy mieli tradycję, kontynuowali tradycje przedwojenne, bazowało na autorach, których do tej pory wydawali, na tytułach, które wydawali, stąd tutaj wiele tytułów, które Państwu pokażemy, to będą właśnie kolejne wydania. Także zaczynamy tutaj od Janiny Porazińskiej, Wesoła Gromada. Książka, jak widać, ma ilustrację na okładce, ale w tym wypadku jest to jedyna ilustracja. My przyzwyczajeni jesteśmy od lat, że książki dla dzieci i młodzieży są kolorowe, bogato ilustrowane. W każdym razie, no tak jak wyobrażamy sobie no to, co powinno cieszyć dzieci i młodzież, czyli no właśnie ładne ilustracje i kolor. Tutaj oczywiście ze względów, no, czasy powojenne, w związku z tym kłopoty z papierem, kłopoty z drukarniami, generalnie no, bieda, po prostu bieda wydawnicza, no, ale wszyscy wydawcy, co zresztą zobaczymy, starali się, żeby jednak jakieś ilustracje zamieszczać. Nie zawsze były to ilustracje kolorowe, czasami po prostu skromne, biało-czarne, ale widać to staranie u wszystkich wydawców. I tu chciałabym zwrócić też uwagę na to, że wydawnictwo Bogdana Arcta, tak jak mówiłam, bazowało na swoich dawnych autorach, ponieważ rodzina Arctów była bardzo utalentowana nie tylko wydawniczo, tam też było kilku pisarzy, między innymi była też Maria Bujno-Arctowa, bardzo popularna przed wojną autorka książek dla dzieci i młodzieży. I tutaj prezentujemy dwa tytuły. Jeden to jest książka dla młodzieży, książka nosząca tytuł Koledzy i ona jest wydana, tak jak to się często też w czasach tuż powojennych wydała, we współpracy Michała Arcta z wydawnictwem Tadeusza Gieszczykiewicza z Krakowa.
Natomiast druga to jest kolejne też wydanie Wsi Szczęśliwej z ilustracjami Wandy Romejkówny. To była ilustratorka bardzo często pracująca właśnie dla wrocławskiego wydawnictwa Arctów. I tutaj dziwi jedna rzecz, że wydanie trzecie z czterdziestego szóstego roku ma ilustrację na okładce, natomiast jak widać wydanie czwarte z czterdziestego siódmego już okładkę ma bardzo skromną. No tak właśnie też bywało. Kolejna rzecz, na której, na którą trzeba zwrócić uwagę też właśnie w wydawnictwie Michała Arcta, to jest to, że brat Zbysława, czyli człowieka, który prowadził wydawnictwo we Wrocławiu, młodszy brat, Bohdan Arct, był lotnikiem w dywizjonie trzysta trzy i potem też swoje wspomnienia z czasów wojny przelewał na papier i między innymi w pierwszych latach powojennych właśnie w wydawnictwie Arctów we Wrocławiu ukazały się dwie jego powieści. Jedna W pogoni za Luftwaffe z podtytułem Polscy myśliwcy w pustyniach Tunisu i druga Messerschmitty w słońcu. Co jest też interesujące, Bohdan Arct był często nie tylko autorem tekstu, ale również autorem ilustracji. Akurat w tej książce Pogoni za Luftwaffe, jak widać, tutaj zamieszczano fotografie, które miały ilustrować książkę. Natomiast publikacja Messerschmitty w słońcu jest ilustrowana, zresztą jest to również ilustracja na okładce, to wszystko jest autorstwa Bohdana Arcta, który był również artystą i wykonywał wiele drzeworytów. Także to są te najważniejsze książki, które pokazujemy z wydawnictwa Michała Arcta. Trzeba też pamiętać o tym, że jak w każdych czasach, a zwłaszcza już w czasach powojennych, literatura dla dzieci i młodzieży często nie była w stanie przetrwać, bo była to książka bardzo często używana przez młodych czytelników, którzy, jak wiadomo, nie zawsze szanują swoje książki. Przekazywana też często z pokolenia na pokolenie, w związku z tym wiele egzemplarzy tych książek nie dotrwało do naszych czasów i są w tej chwili na przykład bardzo takie rzadkie w bibliotekach, także nie wszystkie również w Ossolineum te publikacje mamy, no ale jest ich wystarczająco, żeby o nich opowiedzieć. Tutaj pokazujemy książki wydane także we Wrocławiu. Jeszcze jedna książka z Michała Arcta, to są Paziowie Króla Zygmunta Leonidy Domańskiej, ilustrowane przez wrocławskiego grafika Stanisława Pękalskiego, a tutaj bardzo popularne jak dwie książki Kurwooda i jedna książka Grey Owl, czyli Szarej Sowy. To była literatura młodzieżowa, bardzo popularna w latach powojennych. Właśnie ta historia opuszczonego szałasu Szarej Sowy to jest też nakład dobrej książki drugiego wydawnictwa wrocławskiego, które również specjalizowało się w książkach dla dzieci i młodzieży. Chciałam też zwrócić uwagę na okładkę Barisz, syn Szarej Wilczycy Kurwooda. To jest nakład Wielkopolskiej Księgarni Wydawniczej. Okładkę projektował znany nam Jan Marcin Szancer. I jeszcze jedna książka, tym razem Na srogim lwie Jana Żabińskiego, twórcy warszawskiego zoo, który ratował to zoo w czasie wojny, z rysunkami Kazimierza Grusa. Ilustracje są oczywiście biało-czarne, natomiast żeby uatrakcyjnić książki, nawet jak nie można było stworzyć ilustracji, to winietki tytułowe rozdziałów były właśnie tak projektowane, pisane jak widać ręcznie i z ilustracją, i potem sporo takich ilustracji wewnętrznych. No i na koniec książka, która Znanego bardzo autora Jana Grabowskiego, którego już mieliśmy w, poprzednio w wydaniach Michała Arcta. Tym razem jest to Finek, kolejne wydanie powojenne najbardziej znanej instytucji, jeśli chodzi o książki dla dzieci i młodzieży, czyli naszej księgarni, która odrodziła się po wojnie. Ta książka jest ilustrowana przez zmarłego w czasie wojny znanego grafika warszawskiego Ksawerego Koźmińskiego. To są takie ilustracje no, dość, dość nietypowe jak na książki dla dzieci i młodzieży, chociaż w tamtym czasie też takie tworzono. Także warto się też temu przyjrzeć, bo jest to na pewno bardzo ciekawe. Jak widać, jest też ilustracja kolorowa. Pozostajemy dalej w, w, wśród ilustracji książ- książek dla dzieci i młodzieży. Jak Państwo już pewnie zauważyli, wszystkie te książki drukowane są na bardzo kiepskiej jakości papierze, takim żółtawym już nie tylko z racji wieku, ale w ogóle był to bardzo słaby papier. Natomiast ilustracje dalej widać, że wydawcy bardzo się starają. Książkę, którą tutaj Państwo widzą, to jest no bardzo znana książka Janiny Porazińskiej w Wojtusiowej Izbie, wydana przez Michała Arcta we Wrocławiu. W tej książce zastosowano takie rozwiązanie, że po prostu są winiety biało-czarne, jak niemalże wszędzie. W związku z tym jest to książka, którą bardzo przyjemnie się ogląda i z niej korzysta. Kolejna książka to jest też kolejny tytuł autorstwa Marii Bujno-Arctowej, Kocia Mama, która ma nie tylko kolorową okładkę, ale też właśnie bardzo dużo takich drobnych ilustracji wplecionych w tekst. Te ilustracje są, tak jak mówiłam, u Arctów bardzo często autorstwa Wandy Romejkówny, ale w każdym razie ich ilość, jest ich tyle w tym tekście, że tu książka sprawia wrażenie po prostu ilustrowanej. Kolejna rzecz to też jest bardzo popularny temat, jeśli chodzi o publikacje, zwłaszcza młodzieżowe, to były książki indiańskie czy teoretycznie pisane przez Indian. Tym razem jest to Opuszczona rzeka Zenegreja i tutaj też są ilustracje całostronnicowe, biało-czarne autorstwa Tadeusza Olszewskiego. Szczególną uwagę wśród tych ilustracji, które tutaj pokazujemy, chciałabym zwrócić na kolejną książkę Janiny Porazińskiej, też z wydawnictwa Dobra Książka, to jest Boża Ścieżka Królowej Kingi, do której wykorzystano ilustrację bardzo znanego ilustratora, zwłaszcza z tematów wojskowych, batalistycznych, czyli Michała Beliny. W całej książce te ilustracje zostały pokolorowane, w tym sensie, że jak widać one są takie czarno-niebieskie. Dodatkowym rozwiązaniem, który bardzo uatrakcyjnił wygląd tej książki, jest też to, że zastosowano niebieski druk. Tutaj jak widać poszczególne wiersze zaczynają się inicjałem, który jest niebieski, niebieskie gwiazdki, niebieska paginacja. Także to jest takie niezbyt częste, ale stosowane przez wydawców właśnie książek dla dzieci i młodzieży rozwiązanie w tych czasach, ponieważ no, takie były możliwości techniczne i to wykorzystywano. Na koniec tej krótkiej prezentacji wybranych publikacji dla dzieci i młodzieży z pierwszych lat powojennych, oczywiście czasopisma, bo czasopisma dla dzieci i młodzieży każdy z nas czytał i wiele z nich pamiętamy do dzisiaj. Prezentujemy tutaj dwa tytuły, oba oczywiście wydawane przez naszą księgarnię. Pierwszy to są Iskierki.
To jest pisemko dla najmłodszych, to taki typ pisma, którym później był Miś, którego większość z nas zna. I zarówno to czasopismo Iskierki, jak i drugie, o którym za chwilę będę mówić, były projektowane, czy kierownikiem artystycznym obu czasopism był Bogdan Bogdanowicz i on czuwał nad ilustracjami. Były to czasopisma bardzo bogato ilustrowane, bo wiele rzeczy właśnie było przedstawiane za pomocą ilustracji. To czasopismo wychodziło od czterdziestego piątego roku, a więc zaraz po tym, jak wojna się skończyła, było wydawane w Warszawie, jak to w wypadku naszej księgarni. I tak jak przy wszystkich czasopismach dla dzieci i młodzieży, były tu zarówno teksty do czytania, wierszyki, opowiadania, jak i łamigłówki różnego rodzaju, czy rebusy, bo w tym się też specjalizowały tego typu czasopisma. Iskierki zostały po paru latach zastąpione w pewnym sensie przez Świerszczyka, którego też większość z nas pamięta, czyli już czasopismo dla starszych dzieci, nie dla tych najmłodszych. Natomiast drugie czasopismo, które tu prezentujemy, to jest oczywiście Płomyczek, który też jest nam wszystkim znany. Ten numer, który tutaj prezentujemy z czterdziestego szóstego roku, to jest dwudziesty piąty rocznik, bo to czasopismo wychodziło wiele lat przed wojną jeszcze i ono podobnie jak Iskierki, jak Płomyk, który też mamy w swoich zbiorach, to było czasopismo, które właśnie miało dawać dzieciom rozrywkę, stąd taka też uczyć i bawić, jak to zwykle przy publikacjach dla dzieci i młodzieży, stąd zarówno teksty literackie, jak i jak tutaj widać chociażby właśnie Pomyśl chwilkę, taki dział był, w którym były rebusy, zagadki, różnego rodzaju takie no właśnie rozrywki umysłowe dla dzieci i też możliwość zrobienia różnych rzeczy. Tutaj mamy łódkę z kory drzewnej, ale pojawiały się tu zarówno różne rzeczy, które można było robić z papieru, właśnie też z jakichś innych darów natury, nie tylko kory drzewnej. Także to były rzeczywiście bardzo ciekawe czasopisma, one jak wiadomo ewoluowały, ponieważ akurat Płomyczek wychodził jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, co jest też istotne, redaktorem obu tych czasopism w pierwszych latach był Stanisław Aleksandrzak, natomiast potem też pracowała przy tym Wanda Grodzieńska, tak jak zresztą przed wojną. My, my akurat mamy w zbiorach tutaj w zasadzie prawie wszystkie numery tych czasopism. To jest też dziwne, bo czasopisma jeszcze bardziej chyba niż książki podlegają niszczącej sile swoich czytelników małych, ale w każdym razie na pewno są to rzeczy bardzo starannie dopracowane, bardzo tak z myślą o małych czytelnikach. I na już zupełny koniec chciałam Państwu też przedstawić katalogi, które wtedy się ukazywały, bo oczywiście w tej chwili już jesteśmy w erze katalogów cyfrowych w większości wypadków, natomiast przez całe lata większość wydawnictw wydawała katalogi drukowane. One z reguły były dość wysmakowane albo przynajmniej bardzo dobrze projektowane graficznie. Tutaj przykład katalogów właśnie naszej księgarni, w której prezentowano również okładki niektórych publikacji i Po jednej stronie mamy publikację, no, klasyczne opowiadanie o przygodach dziecka nad, nad morzem. Oczywiście ono ma wydźwięk patriotyczny, bo sądząc, jak to nad Bałtykiem bywa, no, głównie chodziło o podkreślenie tego, że odzyskaliśmy dostęp do Bałtyku. Natomiast po drugiej stronie, przypominam, jest to rok pięćdziesiąty pierwszy, mamy publikację o Wielkim Stalinie. No niestety nasza księgarnia też takie rzeczy musiała publikować. Natomiast jak popatrzymy po innych tytułach, no to są to klasyczne, klasyczne publikacje dla dzieci i młodzieży, znane do dzisiaj. Jest Maria Kownacka, Lucyna Krzemieniecka, także takie, czy Witold Makowiecki, Przygody Meliklesa Greka, przez wiele lat bardzo, bardzo popularna książka, Selma Lagerlöf. Także widać, że autorzy są, to, to są klasyczni autorzy literatury dla dzieci i, i młodzieży, no ale jak widać w tych czasach zdarzały się również i tego typu publikacje. To jest to, co dzisiaj pokazaliśmy, to jest oczywiście niewielki wycinek tego, co po wojnie ukazywało się <clears throat> w tych pierwszych latach powojennych, czyli powiedzmy przed rokiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, pięćdziesiątym pierwszym, <clears throat> co ukazywało się w Polsce z, z tego zakresu. Ale tak jak mówiłam na początku, bazujemy tutaj na egzemplarzach z Biblioteki Ossolineum. Oczywiście tych publikacji jest więcej, ale część z nich, no, mimo starań, bardzo często jest w nie najlepszym też stanie, powiedzmy fizycznym, a w każdym razie w stanie, który utrudnia bardzo pokazywanie wnętrza tej książki. No niestety to był bardzo zły papier i no, użytkownik wymagający wobec, że tak powiem, fizycznie wymagający wobec, wobec książek. Ale myślę, że większość z nas ma gdzieś w domach jakieś książki również z tych lat, albo przynajmniej kolejne wydania, które przypominają również, również o tej literaturze i o tych książkach. Myślę, że warto się w to zagłębić, zwłaszcza i to zarówno pod kątem samej literatury, czyli tekstów literackich, jak i pod kątem ilustracji, ponieważ ilustracja, jak mam nadzieję udało się pokazać, ilustracja w tych książkach jest z jednej strony skromna, z drugiej strony widać, jak wiele wysiłku wydawcy, ilustratorzy wkładali w to, żeby w tych trudnych warunkach jednak te książki dawały pociechę, ale dzieciom dawały radość właśnie przez ilustrację, czasami przez kolor, ale w każdym razie, żeby rzeczywiście były tymi prawdziwymi książkami dla dzieci i młodzieży, które no, od lat właśnie kojarzą nam się z, raczej z radością i, i przyjemnością. Także dziękuję bardzo i jeśli oczywiście ktoś z Państwa byłby zainteresowany tymi publikacjami, to zapraszamy do Ossolineum. W katalogach wszystkie te książki, które tu prezentujemy, są obecne, można je zamówić i w czytelni przejrzeć. Dziękuję bardzo, do widzenia.